Zimna woda nie stanie się cieplejsza, jeśli wskoczysz później. Nikt nie ma wystarczająco dobrej pamięci, by być skutecznym kłamcą. Człowiek, który milczy po okazanym mu braku szacunku, jest naprawdę groźny. Nie ufaj temu, kto dzieli się wszystkimi swoimi problemami, ale ukrywa swoje radości. Aby być szczęśliwym, nie powinniśmy zbytnio przejmować się innymi. Daj mi sześć godzin na ścięcie drzewa, a pierwsze cztery spędzę na ostrzeniu siekiery. Odcięcie się od tego, co ci nie służy, to prawdziwa siła. Nigdy nie idź za tłumem, idź tam, gdzie jest pusto. Żaden człowiek nie jest biedny, jeśli ma bogobojną matkę. Wszystko, czego się nauczyłem, nauczyłem się z książek. Dbaj o swój charakter, a twoja reputacja zadba o siebie sama. Gdy wszystko wydaje się przeciwko tobie, pamiętaj, że samolot startuje pod wiatr, a nie z wiatrem. Osiągniesz sukces, jeśli zaczniesz stosować rady, które dajesz innym. Ten, kto nie potrafi być dobrym uczniem, nie może być dobrym przywódcą. Bogactwo należy do tego, kto potrafi się nim cieszyć, a nie do tego, kto je gromadzi. Ludzie są zazwyczaj tak szczęśliwi, jak zdecydują się być. Ptak, którego wypuścisz, może wrócić, ale słowo, które wypowiesz, nigdy nie wróci. Aby cieszyć się pięknem życia, żyj chwilą, a nie przyszłością. Nie możesz się wyleczyć, dopóki trzymasz się tych, którzy wciąż cię ranią. Ta sama wrząca woda, która zmiękcza ziemniaka, utwardza jajko. Wszystko zależy od tego, z czego jesteś zrobiony. Im mniej mówisz, tym bardziej ludzie chcą cię słuchać. Nie cenię człowieka, który nie jest mądrzejszy dziś niż był wczoraj. Ten, kto traci pieniądze, traci wiele, ten, kto traci przyjaciela, traci więcej, ten, kto traci wiarę, traci wszystko.
Każdy człowiek sukcesu doświadczył porażek, ale powtarzanie błędów nie gwarantuje zwycięstwa. Zły dzień dla twojego ego to świetny dzień dla twojej duszy. Najlepszym sposobem, by zwyciężyć w kłótni, jest jej unikanie. Nigdy nie pozwól, by ktoś był twoim priorytetem, jeśli dla niego jesteś tylko opcją. Prawie każdy człowiek potrafi znieść trudności, ale jeśli chcesz poznać jego charakter, daj mu władzę. Hejterzy cię nie nienawidzą, nienawidzą siebie, bo jesteś odbiciem tego, kim chcieliby być. Największą rzeczą, jaką możemy stworzyć, jest nasz charakter. Nie narzekaj na starzenie się, to przywilej, którego wielu jest pozbawionych. Strach pokonuje więcej ludzi niż jakakolwiek inna rzecz na świecie. Cztery ciche, ale zabójcze sposoby na pokonanie wrogów: pozbawić ich uwagi, przechytrzyć ich cierpliwością, odnieść sukces bez zemsty i pozwolić, by karma przemówiła sama za siebie.